Witam Was serdecznie w kolejnym filmie z serii Pinterest Critique. To seria, gdzie w krótkich filmach daję Wam krótkie rady do wprowadzenia od razu, do wprowadzenia natychmiast na Waszych profilach, tak aby z czasem były one coraz lepsze i ściągały więcej ruchu do Waszych biznesów. Dzisiaj profil kursantki, która prowadzi profil na Pintereście dla sklepu na Etsy. Pierwsza uwaga jest taka, że ten profil wcale nie promuje sklepu. Nie ma tablicy utworzonej dla sklepu, nie ma pinów, a jeśli są, to są gdzieś ukryte, ale ktoś, kto przychodzi na ten profil, nie widzi, że może obejrzeć to, co Helena ma w sklepie. Co zrobić z tym? Po pierwsze, zacząć działać, utworzyć tablicę dla sklepu, tablicę ewentualnie dla sekcji w sklepie, dla różnych produktów i pinować, pinować, pinować. Nie hurtowo, stopniowo, ale regularnie i cały czas. Wtedy ruch do sklepu będzie miał z czego przyjść, bo teraz nie ma. Kwestią, o którą trzeba zadbać przy pinowaniu, jest S E O pinów, czyli odpowiednie ich opisanie. Jeśli pinujesz ze sklepu poprzez narzędzia, które udostępnia Etsy, to temat masz załatwiony pod warunkiem, że Twoje produkty w sklepie są odpowiednio opisane. Mają tytuł, mają opis. To wszystko jest zaciągane z Etsy na Pinteresta. Jeśli tworzysz piny bezpośrednio na Pinterestie, zadbaj samodzielnie o to, aby tytuł i opis pina zawierały słowa kluczowe. Tak, żeby klienci, którzy przychodzą na Pinteresta, wpisują w wyszukiwarkę frazy, mogli trafić na Ciebie w wynikach wyszukiwania.